Cześć, tu Martyna. Witajcie w Gablotkach, czyli podcaście, w którym opowiadam historie ukryte w gablotach lokalnych polskich muzeów znajdujących się poza głównymi turystycznymi szlakami. Miałam zupełnie inny plan na ten odcinek, inne muzeum, inna historia, ale na początku tygodnia na jednej z grup na Facebooku natknęłam się na artykuł, a właściwie to na apel. Zatrzymało mnie zdanie. Czas na szczerość. I zaczęłam czytać. Opowiadałam już o pandemicznej rzeczywistości muzeów w 10. odcinku Gablotek. Mówiłam wtedy o zasadach, których muszą się trzymać pracownicy, o tym, jak sobie radzą z pandemią, jakie akcje wymyślają, ale nie myślałam, a może nie chciałam myśleć o tym, że z muzealnej mapy Polski muzea mogą znikać, że to jest naprawdę realny scenariusz. I o tym właśnie był ten artykuł, który przeczytałam. O muzeum, które ma bardzo poważne problemy finansowe i właściwie stoi pod ścianą. Bo są różne muzea, te miejskie, okręgowe, narodowe, one są stosunkowo bezpieczne. Raczej nikt ich nie zamknie. Są częściowo finansowane ze środków publicznych, mogą przynosić zyski, ale nie jest to warunek ich przetrwania. Ale są też muzea prywatne, bo muzeum to też może być pomysł na biznes i to taki biznes całkiem nieźle działający, dopóki nie ma pandemii. I to jest właśnie historia Muzeum Mydła i Historii Brudu w Bydgoszczy, którego właściciele, jak sami mówią, nie mają już siły robić dobrej miny do złej pandemicznej gry, bo ich sytuacja jest podbramkowa. A zaczęło się tak dobrze. Jak robi się muzeum od zera? Nie masz tematu, no więc nie masz też eksponatów, ale to nic, bo i tak nie masz lokalu, żeby te eksponaty wystawiać. Masz tylko pomysł na to, żeby zrobić coś ciekawego, coś ciekawego związanego z kulturą, bo akurat tym się interesujesz, tym się zajmujesz na co dzień. I tak właśnie miała Daria Kieraszewicz, mniej więcej w 2010 roku. Daria Kieraszewicz była przewodniczką po Bydgoszczy. Oprowadzała po prostu turystów po mieście i bardzo dobrze znała bydgoską ofertę turystyczną. Pomyślała i zaobserwowała, że brakuje w niej takiego miejsca, w którym można spędzić dużo czasu o każdej porze roku, obojętnie jaka jest pogoda na zewnątrz. I co najważniejsze, że jest ono wciągające, angażujące. Zaczęła się zastanawiać, jaką część bydgoskiej historii mogłoby takie miejsce opowiadać. I wtedy przyszedł do niej mail.
Mail od Adama Bujnego, którego poznała kilka lat wcześniej przy okazji konkursu fotograficznego, w którym i ona, i on byli w jury. A mail dotyczył mydła. Adam Bujny rozesłał hurtowo do swoich znajomych informacje o tym, że ma do sprzedania ręcznie robione naturalne mydło z mleka koziego, które produkował razem ze swoim wspólnikiem i pytał, czy może ktoś jest zainteresowany tym właśnie mydłem. Okazało się, że zainteresowana jest Daria i to nie tylko mydłem. Zainteresowana jest całą produkcją, a najlepiej to współpracą. Miała kupić mydło, a zaproponowała, żeby zrobili razem muzeum. No i zrobili. Mydło okazało się naprawdę dobrym tropem, bo świetnie pasowało do historii Bydgoszczy. Podobno było tak, że Toruń był znany z produkcji pierników, a Bydgoszcz z mydła. Mam tu pewne swoje wątpliwości, że można porównywać produkcję pierników i produkcję mydła, a raczej skalę tej produkcji i popularność, ale odsunę te moje wątpliwości na bok, żeby nie było, że jako torunianka jestem uprzedzona i nieobiektywna. Także poczytałam i w Bydgoszczy faktycznie jest całkiem silna tradycja produkcji mydła. W XVIII wieku zaczęła działać rodzinna fabryka mydła i świec Johanna Friedricha Gamma, którą potem przejął i znacznie rozwinął potem jego syn. Innym takim znaczącym producentem mydła była fabryka Bolke, która powstała w połowie XIX wieku. Taka najbardziej znana, renomowana marka. Podobno warszawski Tygodnik Ilustrowany w 1923 roku pisał, że mydła z bydgoskiej fabryki nie tylko dorównują produkcji zagranicznej, ale niejednokrotnie biją ją na głowę. I właśnie do tej tradycji nawiązuje Muzeum Mydła, ale właściciele postanowili iść jeszcze krok dalej i rozszerzyć opowieść o produkcji mydła o historię higieny w ogóle. Opowiedzieć po prostu o tym, jak w konkretnych epokach dbano o czystość całego ciała. Temat bardzo szeroki i obejmujący kilka tysięcy lat, a muzeum powierzchniowo nie za duże. Jakie jest rozwiązanie? Mamy same najciekawsze wątki. Wyłuskane są te najatrakcyjniejsze fragmenty historii, często takie naprawdę zaskakujące, bo historia higieny przez kilka stuleci była tak naprawdę historią brudu.
Zaczęło się nieźle. Od czystych i chętnie kąpiących się w łaźniach starożytnych Rzymian. Potem było troszeczkę gorzej, bo chrześcijanie wierzyli w czystość duszy, która w pewnym momencie stanęła w kontrze, nie wiadomo dlaczego, do czystości ciała i nagle okazało się, że jedno wyklucza drugie. Więc lepiej postawić na czystą duszę, bo akurat ona gwarantuje pójście do nieba, a to, że będzie się chodziło brudnym, no cóż, do wszystkiego przecież można przywyknąć. Święty Hieronim podobno wyjaśniał, że ten, kogo chrzest oczyścił, nie musi się kąpać już drugi raz. I już, i już, no nie dyskutujemy z takimi argumentami. Przez lata ten poziom higieny mieszkańców Europy zmieniał się, tak samo jak zmieniały się obyczaje, trendy w kulturze. Dodatkowo też na higienę wpływ miał poziom wiedzy medycznej. No jakiś przykład, może niech będzie XIV-wieczna Europa, w której panuje dżuma. Uznano, że częste, gorące kąpiele sprzyjają zarażeniu, bo otwierają pory skóry i wtedy ta dżuma przenika łatwiej do organizmu. No i ludzie przestraszeni przestali się po prostu kąpać. A pchły, które dżumę przenosiły, tylko temu przyklasnęły. Ale najgorszy higienicznie, oczywiście z naszego teraźniejszego punktu widzenia, był chyba wiek XVII we Francji, czyli czasy panowania Ludwika XIV, króla Słońce. Tu z jednej strony mamy wersal, złoto, kryształ, marmur, a z drugiej jedyną częścią ciała, którą się myje w tym czasie, a właściwie to nawet nie myje, tylko przemywa, są dłonie. No, może jeszcze twarz, ale leciuteńko, leciuteńko. A cała reszta ludzkiego ciała pozostawiona jest sama sobie, jak gdzieś tam ukryta pod niezliczonymi warstwami ubrań i na to jeszcze wisienka na torcie, perfumy. Więc Wersal wyglądał wspaniale, ale no pachnieć musiał, delikatnie mówiąc, niezbyt pięknie. Takie na poważnie mycie, częste i powszechne, zaczęło być popularne w XX wieku, może pod koniec XIX. Wtedy zaczął się też rozpędzać przemysł kosmetyczny, pojawiały się nowe akcesoria, nowe urządzenia. Trochę takich ówczesnych nowości można właśnie zobaczyć na wystawie w Muzeum Mydła.
Dla niektórych może być to podróż sentymentalna do przeszłości, bo ja na przykład pralki Frani już nie pamiętam, kojarzę ją z opowieści, ze starych filmów też, tak samo jak słynne mydło For You z filmu King Size, które można zobaczyć też właśnie w oryginalnym opakowaniu w muzeum. Jest też tam mydło z Jackiem i Agatką, jest proszek Polena, czyli same takie kultowe produkty. Jest też całkiem spora kolekcja mydeł zagranicznych, amerykańskich, podarowana muzeum przez kolekcjonera, który uznał, że akurat to muzeum to będzie najlepsze miejsce na przechowywanie tych pamiątek, tej kolekcji i tutaj akurat będzie im najlepiej. Zresztą nie on jeden tak uznał, bo część eksponatów właśnie w taki sposób trafiła do muzeum. Zbieranie obiektów do kolekcji to jest proces, który właściwie się nie kończy. Wiadomo oczywiście, że najwięcej dzieje się w pierwszych latach. Na początku, kiedy muzeum nie miało jeszcze siedziby, a już tam powolutku zaczynało się coś dziać, jak mówią właściciele, eksponaty, które kupowane były na aukcjach, na jarmarkach, gdzieś tam w sklepach z antykami, pochowane były w piwnicach, w kartonach, w piwnicach, gdzieś tam u bliskich, u znajomych. I dopiero kiedy znaleźli lokal, a te poszukiwania trwały rok, to można było zacząć tworzyć przestrzeń, w której te rzeczy z piwnicy będą mogły zabłysnąć i najlepiej opowiedzieć swoją historię. I tak właśnie dzieje się teraz na Długiej 13. I oby działo się tak jak najdłużej, żeby tak jak do tej pory co roku odwiedzało to muzeum 40 tysięcy osób i żeby dalej muzeum było doceniane i nagradzane takimi wyróżnieniami na przykład jak ten turystyczny Oscar, który muzeum otrzymało w 2017 roku, czyli taka prestiżowa nagroda Polskiej Organizacji Turystycznej. Szkoda byłoby, gdyby to miejsce zniknęło przez pandemię. Właściciele nie siedzą z założonymi rękami, nie czekają, aż zasypią ich niezapłacone rachunki. Założyli zrzutkę na zrzutka.pl. Działa też ciągle sklepik muzealny z mydłami. Można też zamówić ich produkty, na przykład zestaw do samodzielnego zrobienia mydła w domu na Allegro. Bardzo mocno trzymam za nich kciuki i oby ich historia skończyła się dobrze, czyli po prostu trwała dalej.
Dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za ten wspólnie spędzony czas. Zapraszam Was na Facebooka Gablotek, zapraszam na Instagrama. Żeby nie przegapić kolejnego odcinka Gablotek, sugeruję, żebyście zasubskrybowali Gablotki w aplikacji, w której ich słuchacie. A jeśli odcinek Wam się podobał, powiedzcie o nim komuś, może jemu też się spodoba. Do usłyszenia.